Witajcie w następnej degustacji. Tym razem piwo z yuzu. Yuzu Juice z browaru Eden River Brew Corporation. Nie piszą za bardzo, co oni tu użyli. Chociaż nie, piszą, bo jest tutaj tak, IPA łamany przez Mandarinę Bavaria, Chinook and Citra i jeszcze raz łamany przez mandarynkę, różowy grejpfrut, cytrynę i yuzu. I tutaj właśnie doczytałem w składnikach, że jest woda, słód jęczmienny, chmiele, ta właśnie mandaryna, różowy grejpfrut, laktoza, cytryna, yuzu i drożdże. Czyli to wszystko są tutaj składniki. Bardzo ładnie. Taka modernistyczna, może troszeczkę oprawa graficzna, troszkę przypominająca lata 70. powiedzmy, nie? 80. wczesne. No okej. Yuzu Juice. 5,6% alkoholu. Okej. Jak widzicie, piwo jest dosyć jasne. Zmętnione. Tutaj jakiś się osad unosi. Piana zdążyła opaść po nalewaniu, ale całkiem, całkiem. Aromat zdecydowanie cytrusowy. I to jest chyba yuzu, bo jest to coś takiego jak zdecydowanie gorzki zest cytrusowy, jak gorzka cytryna powiedzmy, nie? Ale z takim akcentem jakby lekko spleśniałym.
Tak, takie coś. To może właśnie to yuzu. No, nie próbowałem yuzu, że tak powiem, jako owocu, to nie wiem. Natomiast teoretycznie ma to być takie właśnie jakieś takie skrzyżowanie grejpfruta, cytryny, mandarynki, coś w tym stylu. O, pomarańczy, nie? Ma być to dosyć gorzkie. I z aromatu to tak mniej więcej to by pasowało. Jeżeli ktoś próbował yuzu, to niech mnie oświeci. Czy to jest to? Ale mi się wydaje, że to jest to. To jest dosyć wyraźny aromat. Taka odrobinka słodowości, ale tutaj ta taka dosyć soczysta cytrusowość przeważa. To właśnie to jest chyba to yuzu. Troszkę mi się to z herbatą kojarzy. No, spróbujmy. No i w smaku jest to samo. Może więcej różowego grejpfruta w smaku. I to szybko przechodzi w goryczkę, która jest takim grejpfrutowym albedo, później różowy grejpfrut. I jest taki posmak właśnie tego yuzu, lekko, nie wiem, spleśniałej skórki cytrusowej, nie wiem, coś w tym stylu. Ale do tego jest taka właśnie jakby cierpkość herbaty. No może to właśnie to yuzu jest takie, nie? Nie wiem dokładnie, ale no ciekawe piwo. Zdecydowanie soczyste. Pełne ciało. Fajna słodowość, ale nie jest słodkie. Jest raczej na wytrawnej stronie. Chyba pszenica była? To nie pisze, była pszenica. Nie, tylko jęczmień. Ale jest taka jakby lekka ziarnistość. No może przez tą goryczkę może, nie wiem. Ogólnie ciekawe piwo. Ale yuzu chyba nie jest w moim typie. Jakoś tak nie bardzo.
Mam zawsze wrażenie, że jest takie jakby lekko spleśniałe, nie wiem. Ale goryczka jest fajna, grejpfrutowa, taka właśnie takie albedo jest. Właśnie z tym takim twistem herbacianym, lekko spleśniałym, nie wiem. No chyba to jest to yuzu, nie? Zgaduję. Także jeżeli macie doświadczenie z yuzu, szczególnie w piwie, no to podzielcie się w komentarzach własnymi opiniami, co myślicie. Myślę, że piwo jest interesujące, warte spróbowania. I na pewno będzie bardziej interesujące dla tych, którzy znają te azjatyckie owoce. No, a w szczególności yuzu. No. Okej. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. To jak mi się podobał, to piwo jest bardzo interesujące. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o przycisku notyfikacji w kształcie dzwoneczka, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie. Cheers.